Właściwie na ten temat powinien był mówić przed Wielkanocą, ale wszystkie znaki na ziemi i na niebie wskazują na to, szczególnie te właśnie opadające liście w moim ogrodzie, czy w ogóle w parkach i lasach, że zbliża się zima, a w zimie chcąc, nie chcąc przybieramy nieco na wadze, więc chcę mówić na temat postu, zanim przejdzie zima i dojdziemy do czasu wielkanocnego, gdzie w Polsce tradycyjnie okres postu, Wielkiego Postu się rozpoczyna jakieś cztery tygodnie przed świętami Wielkanocy, a więc jeżeli Państwo chcecie na ten temat coś posłuchać, to pozostańcie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, poszczenie jest w tradycji ludzkości już wiele set lat. Było związane nawet już w czasach antycznych jako kształtowanie charakteru, siłę, siły woli, w czasach średniowiecznych jako pokuta, <laughs> w czasach aktualnych, już późniejszych jako dbanie o zdrowie. Dzisiaj najbardziej interesuje nas dobra figura, szczególnie panie mają tego rodzaju interesy, no mężczyźni może trochę mniej, szczególnie ci, co piją dużo piwa, ale w każdym razie nie jest to nic nowego. W różnych religiach, na przykład w, w religii katolickiej, rzymskokatolickiej, to są te cztery tygodnie przed Wielkanocą, w, w religii mahometańskiej to jest Ramadan. Czy pomaga to muzułmanom utrzymać wagę? No, mam pewne swoje wątpliwości. Jest dużo z takich dość okrągłych kształtach ciała. Dzisiaj głównie chodzi o piękną figurę, bo przyjdzie lato, trzeba iść na plażę, no i co powiedzą nasi bliźni na ten temat? Co się dzieje w ustroju w tym momencie, kiedy zaczynamy pościć? Ustrój jest do tego przystosowany, ponieważ już wiele set lat temu zdobywanie pokarmu nie było łatwe. I takie jedzenie dosyta codziennie, jakie dziś właściwie mamy, mniej albo bardziej zdrowe, no było stosunkowo rzadko, także ustrój stworzył mechanizmy pozwalające mu na przetrwanie kilku dni, nawet tygodni bez przyjmowania posiłku.
Podstawowa przemiana materii w momencie rozpoczęcia procesu poszczenia zmniejsza się. Mózg jest bardzo egoistyczny. Dba przede wszystkim o to, żeby sam dostał wystarczającą ilość kalorii, przede wszystkim węglowodany, bo z tego żyje mózg, przede wszystkim węglowodany. Około stu dwudziestu do stu trzydziestu gramów cukru potrzebuje mózg na to, żeby móc dobrze pracować. W ogóle zużywa mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent kalorii, które w ogóle dostarczamy do sobie. Czyli mózg przestawia cały ustrój, bo on rządzi, podwzgórze przede wszystkim, rządzi przemianą materii w ustroju i żywi się, odżywia się na koszt pozostałych organów. I to trzeba sobie zapamiętać, że w tym momencie, że on, że w momencie poszczenia mózg zmniejsza prze-, przemianę materii, sam ma dosta-, wystarczającą ilość kalorii i żyje kosztem przede wszystkim masy mięśniowej, bo to odbudowuje się tłuszczów, ale właśnie masy mięśniowej to jest białek, białka. Tak samo organy zmniejszają, zmniejszają swoją objętość, ale one też przez ten właśnie już taki antyczny mechanizm dają sobie z tym radę i mają duże skłonności, duże zdolności rehabilitacyjne. Organy są odcięte od zaopatrzenia kalorycznego przez hormony stresu, a także przez zahamowanie produkcji insuliny, która jest niezbędna do przekazywania, do wprowadzenia cukru do komórek, które dostarcza nam energii. Ta i cukier idzie, musi iść do mózgu, a mózg nie potrzebuje insuliny, bo ma, jest bariera krew-mózg, przechodzi w innym sposób, transportowana jest i mózg z tego powodu nie cierpi. A inne organy potrzebują tej insuliny, żeby w ogóle móc dobrze, móc dobrze funkcjonować. A więc następuje co? Odbudowanie tłuszczu, odbudowanie masy mięśniowej, aminokwasów, powstają ciała ketonowe, to mówi się o dietach ketonowych i organy tracą swoją masę, mózg nie tyle. Mózg trenuje ten stan, to znaczy on się przyzwyczaja do tego i skręcając na dół przemianę materii, powoduje takie zjawisko, że w momencie nawet, kiedy mniej dostarczamy pokarmu niż powinniśmy, niż zazwyczaj, to przemiana materii, podstawowa przemiana materii jest tak zmniejszona, że powoduje to odkładanie się mimo to tłuszczu na wałeczkach, na biodrze czy gdzie indziej. Jakie formy tłuszczu, jakie formy tłuszczu, jakie formy postu są najczęściej stosowane? Są właściwie trzy duże formy, poza przymusowym poszczeniem czy, czy głodówką, o których się coraz częściej mówi z powodów takich czy innych politycznych. Najczęściej to jest jeden z takich, to są te interwałowe poszczenia, to znaczy jest, są momenty, kiedy przyjmujemy pokarm, a w innych momentach nie przyjmujemy. Najbardziej popularny to jest ten szesnaście do ośmiu, czyli szesnaście godzin nie przyjmujemy pokarmów, osiem godzin przyjmujemy pokarmy, to właściwie niezależnie od tego, w jakim czasie, ale tak to powinno, ma to wyglądać. pięć do dwóch, czyli dwa dni pościmy, a pięć dni przyjmujemy pokarm, tak jak normalnie jest, i jeden do jednego, to znaczy co drugi dzień pościmy i co, i co drugi dzień przyjmujemy pokarmy. Najbardziej popularnym i właściwie najprostszym do przeprowadzenia jest ten, te poszczenie interwałowe szesnaście do ośmiu, ponieważ nie musimy nic zmieniać, jeśli chodzi o nasze przyzwyczajenia dotyczące odżywiania. Jeśli chodzi o efekty tego, hmm, powiedzmy, że dotychczas przed wprowadzeniem tych leków, o których już mówiłem, które pozwalają na zmniejszenie wagi ciała i które trzeba stosować właściwie na stałe, przy, jeżeli potraktujemy otyłość jako chorobę przewlekłą, to takich efektów długotrwałych właściwie większych badań nie ma. To znaczy krótkotrwałe są na pewno, tu nie ma żadnego problemu, ale nawet te badania, które widzimy u, w tych, przy, w, przy tych preparatach, jak, jak, jak Ozempic na przykład, wiemy tylko, że jakiś po pół roku jest tyle i tyle, ale jak to wygląda po dwóch latach, po trzech latach, to tutaj nie jest to zupełnie zbadane. Szczególne rodzaje diety, czy, czy właściwie tego poszczenia, mogą być przydatne przy chorobach reumatycznych, cukrzycy drugiego typu i nietolerancji insuliny, a także w niektórych chorobach nowotworowych, o których już kiedyś wspomniałem. Najlepiej dostarczyć w takiej sytuacji kalorie przy pomocy tłuszczów i to tych tłuszczów zdrowych, to znaczy masło, oleje z oliwek, orzechy, to są najlepsze źródła właściwie, jeśli chodzi o tłuszcze. W przeszkodzie na tym, żeby, żeby, żeby w dobry sposób wpływało, jest nasza genetyka. Genetyka Im człowiek starszy, coraz bardziej daje się we znaki, ale to właściwie też jest nie bardzo prosto do mówienia. Naturalnie, że poruszamy się mniej, jesteśmy mniej impulsywni, jesteśmy bardziej zrutynowani, a w momencie, kiedy przechodzimy, przechodzimy na emeryturę, no niektórzy twierdzą, że no to jest stan spoczynku, czyli musimy wypoczywać, nie być aktywnymi, nie być, tylko sobie leżeć sobie na dowolnie wybranym boku i marzyć o niebieskich migdałach. Podobno i tutaj dominują tutaj tak zwani ozdrowiciele, w tym, u, u których pojawia się pojęcie odszlakowania, czyli oczyszczenia ustroju, że to trzeba przeprowadzić ten, ten post, ponieważ to oczyszcza tą szlakę, to jest, to jest pojęcie właściwie, ja nie wiem, z oczyszczania ścieków, czy z budowlania, czy nie wiem skąd się ono wzięło, ale ustrój sam potrafi oczyszczać się z odpadów, z produktów przemiany materii, które nie są nam potrzebne. I wiem na ten temat dużo, jeśli chodzi właśnie o funkcję nerek, czy funkcję wątroby, produkcja żółci, wydalanie tego wszystkiego. Także tutaj jest to na pewno dobry, dobry chwyt reklamowy, powiedziałbym, dla tych, który, którzy trudzą się tym tematem, szczególnie właśnie uzdrowicieli, ale jakie są efekty długotrwałe, na badań na ten temat nie ma. Oczywiście na pewno temu pomaga, który to robi i za to bierze odpowiednie, odpowiednie pieniądze. Podobnie jest z tymi różnymi proszkami, batonikami, które podaje się, żeby poprawić tą, żeby dać sobie lepiej radę z poszczeniem. I tutaj też jest przemysł, <laughs> który produkuje tego rodzaju rzeczy. Może ostatnio się pojawił zbawienny wpływ na spalanie tłuszczu choliny, gdzie, którą też przyjmujemy, jeżeli, jeżeli zaopatrujemy swój ustrój w mięso, czy w brokoli, czyli inne jarzyny. Musimy zawsze patrzeć na, na inne czynniki dodatkowe, czyli sport, czyli styl życia i, czy, i, i to, co robimy, do czego dążymy, jak jest, czy jest mniej rutyny, a więcej aktywności właśnie w wieku starszym. I trzeba zawsze popatrzeć, jaki jest mój problem. Jak ja uważam, jakie to, jakie są u mnie przyczyny tego, że mamy największy, że przybieram na wadze albo mam nadwagę. Sukces u innych ludzi nie znaczy w stu procentach, że, że u mnie też ta metoda pomoże. Z tego żyją czasopisma kolorowe i mniej kolorowe. W każdym razie no, co jakiś czas regularnie pojawia się, a już jak, przed, jak dwa miesiąc przed sezonem urlopowym, to prawie w każdym czasopiśmie są różne diety cudowne i Ludzie to kupują, czytają bez, bez tego, jak właściwie to są rzeczy, nie ma długich, długotrwałych badań, jak te rzeczy wpływają na, na, na ludzi. Takim w Niemczech był bardzo dobry przykład kanclerza Kohla. Jak przejął władzę w osiemdziesiątym chyba drugim roku od Schmidta i był kanclerzem chyba piętnaście lat, to <laughs> widać było, że tyje coraz bardziej. Dlaczego? Zawsze jeździł na dwutygodniowy kurs, czy, czy na dwutygodniowy pobyt do kura, kurortu, gdzie właśnie płacił duże pieniądze za to, żeby, żeby pogłodować troszeczkę. No i za każdym razem oczywiście spadał z tej wagi, ale później po kilku tygodniach czy miesiącach było już dwa, no nie, nie dwa razy, ale w każdym ileś tam procentów więcej niż przed poja-, po, pojechałem na kurort. Także im dłużej prowadzimy te wszystkie zabiegi dotyczące zmniejszenia wagi ciała, tym bardziej trzeba to robić pod kontrolą, bo jak już powiedziałem, bierz-, biorąc mniej kalorii, mniej pożywienia, my bierzemy mniej witamin, mniej pierwiastków śladowych, prawda? Mniej minerałów i tutaj mogą wystąpić pewne niedobory, o których trzeba pamiętać. Proszę Państwa, myślę, że Państwu się to podobało. Jeśli się panu, Państwu to podobało, to kciuki w górę i komentarze są bardzo ważne, które to pomaga rozszerzyć, czy rozszerzyć za, zasięg mojego kanału, a celem moim jest to, żeby pewne informacje bez y, y, interesownie i bez i rzeczowo przekazać jak największej ilości widzów czy słuchaczy, żeby mieli z tego jak największy pożytek. Czyli jeszcze raz kciuki w górę i komentarze dotyczące tego, tego kanału. Na dzisiaj dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.